Postanowiłem wybudować pewne miejsca, gdzie ta młodzież będzie miała co ze sobą robić. I takim przykładem jest centrum na Ptaszyckiego Konkursowe. Nie wiem, czy Państwo wiecie, że tam w tej chwili korzysta z tego rocznie kilkaset tysięcy osób. Głównie uczniów, ale nie tylko. Tam są, tam jest basen, tam są boiska, tam są sale do ćwiczeń artystycznych, tam są studia do nagrywania, tam są sale komputerowe, tam jest olbrzymie pracownie plastyczne, no wszystko. I tu muszę Państwu powiedzieć taką ciekawostkę, bo może warto to wiedzieć. Kiedy włożyłem do budżetu pierwszy etap budowy tego centrum z wysokością dziesięciu milionów, to niektórzy radni wtedy, a dzisiaj już czasami funkcjonariusze wyższego szczebla, doszli do wniosku, że nie można pozwolić, żeby sobie Majchrowski wybudował pomnik w Nowej Hucie, że jak to określili. W związku z powyższym podczas czytania budżetu dokonali poprawek, które spowodowały, że z tych dziesięciu milionów pierwszych zostało pięćdziesiąt tysięcy złotych. Zrobili tylko jeden błąd. Nie zdjęli zadania z budżetu. I od tych pięćdziesięciu tysięcy się zaczęło, centrum stoi. Uważam, że trzeba dać ludziom, młodzieży możliwość, no właśnie przede wszystkim też wyżycia się. Stąd yy, basen otwarty na Bulwarowej, stąd tam pewne centrum też dotyczące tenisa, siatki, tych wszystkich gier zespołowych, stąd remont stadionu Hutnika, stąd ścianka wspinaczkowa na Hutniku, stąd balon z boiskiem też na Hutniku, stąd remont stadionu Wandy i teraz będzie hali Wandy, stąd stworzenie takiego, no, dwa orliki w tej chwili już, jeszcze będą następne. Będzie taki cały zespół sportowy, ale sport to nie, nie wszystko. Tutaj przenieśliśmy, jak Państwo wiecie, nie wiem, czy to wypada mówić w tych murach, bo to konkurencja, Teatr Łaźnia Nowa, który jest teatrem już uznanym i znanym nie tylko w Europie. To jest zupełnie inny teatr niż ten, zupełnie innego typu sztuki, zupełnie innego typu twórców preferuje, ale właśnie taką skierowaną do pewnego segmentu młodzieży.
Te najbardziej takie wyrafinowane, jeżeli można powiedzieć, festiwale typu Sacrum Profanum czy Misteria Paschalia, też to są dla takiej, powiedzmy sobie, wąskiej, moim zdaniem, grupy fachowców, którzy przyjeżdżają na to zresztą z całego świata i które są uznawane w rankingach za najlepsze w Polsce festiwale. Jak Państwo pamiętacie, usytuowaliśmy po części w Nowej Hucie, w hali Osynkowni, prawda, gdzie mieszkańcy Huty, także trumny na to przychodzili. To y, takie wiązania, to się wydaje, proszę Państwa, że to jest takiego nic wielkiego, ale proszę zwrócić uwagę, że na przykład jeżeli mówimy, że mamy maraton z historią w tle, no to poprosiłem o zrobienie jego trasy także przez Hutę. Jak historia, to cała historia, prawda? Wawel Wawelem, ale Huta Hutą. I tego typu, że tak powiem, no, festiwal Kiepurowski przecież. Jeden z koncertów tego festiwalu zawsze się odbywa w Alei Róż. Też nie muszę Państwu mówić, ile musiałem się naprzekonywać pana Kaczyńskiego, żeby to nie był Rynek Główny, tylko Aleja Róż. Ale po pierwszym występie, po pierwszym razie powiedział nam pan rację, tu jest fajnie właśnie. Także